When I look into your eyes tonight, then I know that you will be mine. When I look into your eyes tonight, then I see.
Woo! Yeah! Woo, woo, woo! Cześć kochani, witamy ponownie w naszym klubie, czyli Klub Fregata. Z tej strony Legius i oczywiście...
Hesław, czołem.
Tak, kochani, zapraszamy na wielki nadchodzący weekend, pierwszy weekend czerwcowy, czyli szósty, siódmego czerwca w naszym klubie. szóstego w piątek, dobrze wam znana nasza szlagierowa impreza tego miejsca, czyli Electronic Dance Music, E D M Night, najlepsze klubowe rytmy w tym miejscu właśnie we Fregacie. A co się wydarzy siódmego, o tym Hesław.
Tak, w piątek będzie mocno i naprawdę gorąco. W sobotę będziemy trochę bardziej mieszać i kombinować. Lekko, delikatnie, ale niekoniecznie. Oczywiście będzie też mocno i w górę. E, będzie wesoło, naprawdę. Mashup Music, e, siódmy dzień czerwca, a więc pierwszy weekend miesiąca czerwca. Moi drodzy, pomalutku zbliżamy się do wakacji, a więc naprawdę odwiedźcie nas.
Będzie mega gorąco.
Tak, będzie się dużo działo.
Kochani, jeśli nie wiecie, co zrobić w pierwszy weekend czerwca, szóstego i siódmego czerwca, wiecie co?
Jak nie wiemy? Wiedzą!
Musicie przyjść do naszego klubu, będzie naprawdę mega, mega gorąco. Przypominam, E D M Night, szóstego czerwca, a siódmy Mashup Music.
Mashup Music.
Do zobaczenia, do usłyszenia, hej!
Czołem!